W Gryfowie Śląskim młodzi piłkarze walczyli w sylwestrowym turnieju piłki nożnej o Puchar Starosty Lwóweckiego.
To już jest szósty turniej, który organizujemy przy pomocy i przy wsparciu Starosty Lwóweckiego, także jest już z pełną historią i tradycją. Jako klub organizujemy zresztą kilka razy w roku tego typu imprezy, gdzie właśnie przede wszystkim dla dzieci i młodzieży z naszego regionu. Drużyny przyjechały i tutaj z naszej gminy, i spoza gminy, także jest dosyć szerokie tutaj zainteresowanie tym turniejem.
Dwa dni rozgrywek tuż przed końcem roku dały młodzikom i orlikom możliwość zdrowej sportowej rywalizacji, sprawdzenia swoich umiejętności, ale także integracji.
Turniej jest dwudniowy i to jest seria 4 turniejów, gdzie dzieci grają, najmłodsza grupa Skrzaty, gdzie to już są dzieci w wieku 5-6 lat i starsze to są młodzicy mniej więcej, więc to już pod 14-15 lat.
UKS Gryfów Śląski, który był gospodarzem turnieju, trenuje 2 lub 3 razy w tygodniu.
Bardzo dobrze mi się trenuje, już trenuję chyba z 6 albo 7 lat.
Turniej mi się bardzo podobał. Jest on odbywany co roku u nas w Gryfowie Śląskim. Nazywa się Mikołaj Pasternak i ogólnie mi się wszystko podoba.
A ile już grasz w tej drużynie?
3 lata.
Który mecz był najtrudniejszy?
Z Karkonoszami.
A wygraliście dzisiaj któryś mecz?
Tak.
Tak, na 5-3.
3 mecze.
To jest grupa najstarsza, licząca około 15 zawodników. Dzisiaj jest ich 12 i dzisiaj w sumie walczyli ze zmiennym szczęściem.
Zapraszam zwycięzców dzisiejszego turnieju Pogoń Wleń.
W rozgrywkach UKS Gryfów Śląski zajął ostatecznie czwarte miejsce. Zaszczytne pierwsze miejsce przypadło Pogoni z Wlenia, drugie miejsce wywalczyli zawodnicy Karkonoszy Jelenia Góra, a trzecie Sudety z Giebułtowa. Najlepszym bramkarzem został Jan Kołodziejczyk, za najlepszego zawodnika turnieju uznano Bartosza Kamińskiego, a królem strzelców okrzyknięto Wiktora Kupnickiego. Dla najlepszych oprócz satysfakcji i gratulacji były medale, puchary i upominki.